Serwus koledzy, to ja, wasz przyjaciel Mirosław C'ment i witam was na kanale Pasja Elektroniki. Bardzo się cieszę dzisiaj, że jesteście ze mną. Mam niesamowity... Kurczę, komar mi tu lata. Skurwy... Nie widzieliście tego? Dzień dobry. Pojebałem paczki przez przypadek. Chyba ta jest moja. Miał robić. Musiał to robić inaczej. Tylko jeszcze nie wiem jak. O kurwa, wypadł. Żebym nie wymachiwał tym, bo to nie jest chyba bezpieczne. Wydaje mi się, że trochę mało dałem tego. To dam więcej. Puść mnie. Okej. Na to. Niech będzie, że to. Musimy według instrukcji podłączyć środkowy pin potencjometru do pinu A0. Okej. Oświeciło się. Mój Hello World program zlutowałem i nie rozjebałem niczego. Jest to ogromny sukces. Jaram się jak dziecko. To jest pierwsze moje lutowanie w życiu. Ukradłem małe imadło i taką lampkę, która się wygina, w jaki chce się ten. I wymyśliłem sobie, że w sumie mógłbym użyć jej jako ramienia lutowniczego poprzez przyczepienie tutaj do góry z obcinacza, znaczy przepraszam, obcinacza, spinacza do ubrań. I dzięki temu tu będę mógł trzymać kabelek. Zajebiste. Pamiętajcie, że nie wolno lutować na papierze, bo się może spalić, dlatego ja wziąłem 5 warstw odpornego, mocnego tekturanu. Będę próbował zlutować LCD, wyświetlaczyk. Strasznie się boję, bo zależy mi na takim wyświetlaczyku, to jest super sprawa, wiadomo. A z drugiej strony obawiam się, że może mi to na przykład nie pójść i wtedy będzie dupa. Okej, udało mi się sprzątnąć. Bardzo mnie to cieszy, bo się bałem, że się nie uda. Że tu i spróbuję to tu zlepić. Może to jest jakaś lepsza metoda.
Okej, spróbujmy znowu. Przyczepiamy ten i robimy bziu, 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 bziu. Chciałbym serdecznie z tego miejsca pozdrowić. A kurwa, ciepłe. Część pinów, zwłaszcza chyba ten jeden tutaj ledwo, ledwo się styka, ale się stykają. I chyba nawet nie zepsułem, więc mam nadzieję, że nic nie spalę. Moje lutowanie mnie boli. Wiem, czy uda mi się na nim wsadzić to nawet. Bałem się, że mogę mieć problem. Okej, nie wiem, no <laughs> nie chcę to... O, okej, wow. To wymagało zdecydowanie więcej siły niż myślałem, że będzie. Okej, udało mi się spiąć wszystkie 600 tysięcy kabli. Pozostało mi spiąć kabel do Arduino. I strasznie się boję, kurwa, jakbym rozszczepiał bombę. Albo, nie wiem, robił bombę. Nie wiem, czy mogę tak powiedzieć na YouTubie. Nigdy nie róbcie bomb. O chuj! Zaświeciło się! LCD się zaświecił. To jest niesamowite przeżycie, to jest niesamowite uczucie. Okej, lecimy dalej, lecimy dalej, nie ma co się zatrzymywać. Kurde blade, no. Poruszałem kablami, teraz mam dwa rzędy kwadratów zamiast jednego rzędu kwadratów. Więc rozumiem to jako progres. Więc postaram się to skorygować. Doszło nam... O kurwa! Gabriela!
No ja tu stoję, tylko czekam, aż mnie wpuścisz. Co się dzieje? O ja!
To jest najtrudniejsze Hello World, jakie napisałem w życiu. Siedziałem trochę poza kamerą, niedługo, może z pół godzinki i udało mi się zrobić pierwszy dobry przedmiot mający zastosowanie, mianowicie jest to miernik wina. I teraz ja będę wyciągał do góry miernik, żebyście mogli zobaczyć, jak to działa. Mianowicie, jeżeli będzie mało wina, to da nam znać program, że jest mało wina, natomiast jeżeli będzie trochę więcej wina, to dalej będzie mało wina. Dziękuję za uwagę. Swoją drogą tutaj jest potencjometr, który reguluje natężenie wyświetlacza i można sobie na przykład go wyłączyć i można go sobie na przykład włączyć.
Dzień drugi rano. Bawię się dalej. Rozpisałem sobie pewne bardzo ważne rzeczy tutaj. Będę je teraz wnosił tutaj. Zaraz zobaczymy, czy mi się uda. Wspaniałe urządzenie, bardzo przydatne, mianowicie jest to czujnik... O, przepraszam, się wyłączył, bo powerbank nie wykrywa natężenia i przez to się wyłącza cały obwód. Tutaj znajduje się dalmierz, tutaj znajduje się głośniczek, tutaj zajmuje się ekran LCD, no i tutaj mamy Arduino Uno. I teraz, jeżeli coś zacznie zbliżać się do dalmierza, usłyszymy barkę. Wydarzyła się pewna nieprzyjemna sytuacja, mianowicie pobawiłem się trochę serwem, pobawiłem się trochę silnikiem krokowym i więc musiałem odłączyć wyświetlacz. Natomiast kiedy go próbowałem z powrotem podłączyć, no nie wstał. No nie wstał i nie wstawał i go łącznie naprawiałem około 3 godzin, co przełożyło się na praktycznie jeden dzień mojego wyzwania. Koniec końców ważną lekcją dla mnie jest to, że pasuje kupić po prostu jakieś, nie wiem, lepsze kable czy coś. I może zrobię drugą część wtedy jakąś. Jak już uda mi się zrobić coś ciekawego, mam parę fajnych pomysłów. Ja pierdolę, 2 dni.
A, mogę trzymać.
No jeszcze możesz, ale niedługo nie będziesz mogła.
Siup, siup. A. <laughs> Kozak.
Serwus koledzy, to ja, wasz przyjaciel Mirosław C'ment. Witam was na kanale Pasja Elektroniki. Bardzo się cieszę dzisiaj, że jesteście ze mną. Mam niesamowity... Kurczę, komar mi tu lata. Skurwy. Mam bardzo ekscytującą rzecz do pokazania. Stworzyłem grę komputerową, tylko że na Arduino i dzisiaj wam opowiem, jak to zrobiłem. Pierwszą najważniejszą rzeczą, którą trzeba było zrobić, były właśnie ludziki i ściana. Do tego użyłem macierzy dwuwymiarowej, w której są zapisane kolumny oraz wiersze pojedynczych pikseli w pojedynczym prostokącie LCD. Oznacza to, że jeżeli na przykład tu mamy ścianę, no to tak jak widzieliście, tutaj jest budowana ściana i jest tutaj zaostrzona. To jest bardzo proste.
Następna ważną rzeczą jest funkcja draw, następną bardzo ważną funkcją jest funkcja draw, która sprawia, że rysowana jest ściana, to znaczy, że na miejscu i pojawi się nasza ściana, przy czym potem to miejsce i zostanie przesunięte i tak będzie przy każdym wywołaniu tej funkcji, czyli co 1/10 sekundy. Natomiast jeżeli dojdzie do końca wyświetlacza, no to ponownie będzie wtedy jak gdyby przeniesiona z powrotem i my, naszym zadaniem będzie ją przeskoczyć. Jeżeli tego nie zrobimy, czyli nasza ściana spotka się z nami na polu trzecim oraz nie będziemy akurat w locie, wtedy is game over zostanie zmienione na 1, a to oznacza, że w naszej funkcji loop odpowiadającej za powtarzanie danych operacji wykona się funkcja else, która wypisze nam game over. Jeżeli jednak gra nie jest skończona, tutaj mamy takie if statement, które sprawia, że jeżeli klikniemy przycisk, no to wtedy po prostu podskakujemy. Tutaj wielkiej magii nie ma.
Siemanko, to ja, montujący Patryk. Dzięki, że dotrwałeś do tego momentu. Tak jak wspominałem w części odcinka, zrobię pewnie część drugą, bo mam wrażenie, że nie wyczerpałem tematu, praktycznie zachłysłem się tematem, więc pewnie do tego wrócę. A do tego czasu trzymajcie się, siemanko.